Witam Was w porze na przygodę z Minecraft. Ja jestem Salman11ish, a oto jest świat Minecraft. Fuck yeah. Od razu uprzedzam i może nie zniechęcam przez... O, fuck, ile krów. Zniechęcam przez słabą jakość, ciche nagrywanie, ale robiłem co się da, nie da się głośniej. Stejki. Mnie ciekawi, skąd się bierze tyle tych wszystkich krów. O, skóra. Jest. Dobra, teraz budujemy pierwsze mieszkanko. Najważniejsza rzecz chyba z całej gry. Krótko mówiąc, no bez domu jesteśmy jak bez życia. Trup. Widzicie, możemy sobie budować, możemy sobie niszczyć, to wszystko zależy od nas, jak chcemy. O, i patrzcie, jakie ładne słoneczko kwadratowe. Pięknie wygląda kwadratowy zachód słońca. Jakieś miejsce na bazę. O, dynie się przydadzą później. I teraz jak zdobyliśmy dynię, taka mała ciekawostka, o której nie każdy wie, ale większość raczej tak. Możemy ją założyć na głowę. Jesteśmy jak taki potwór. A tak w ogóle to jest mój skin, to jestem ja we własnoręcznej produkcji. Chociaż nie wiem, czy go zostawić, czy go zmienić. A tak propos, to zaczynam kręcić teraz Minecrafta, to jest pierwszy odcinek. Oj. Później będzie, skończę pierwszy sezon, to może się zastanowię, będę kręcił, nie wiem, Need for Speeda, Undergrounda 2, albo Republic Commando, albo The Elder Scrolls 4 Oblivion. To zależy później od was, ale na razie pierwszy film, pierwszy odcinek, coś nowego dla mnie, no, więc wszystko ma swoją kolejność. Nie żebym wybrzydzał, ale sprzętu nie mam najlepszego do kręcenia, gdyż mam po prostu zwykły mikrofon dołączony ze słuchawkami.
Więc sprzęt nie jest najlepszy, ale nie narzekam. Zawsze coś. Dobra. I teraz crafting. O, mamy belki. Maksymalna ilość to jest 64. I idziemy sobie coś zbudować. O, tu mi się podoba takie fajne miejsce. Przede wszystkim muszę się sprężać, bo jak tylko nadejdzie noc, to się pojawiają potwory takie nieładne. I one po prostu nieładnie chcą mnie zabić. Od razu wam mówię, jak już widać tam u góry, o tutaj, gram w 1.8. I jakby to powiedział, no, mój idol JJ Joker, 1.8 jest epickie. A tak swoją drogą polecam kanał JJ Jokera, CTSG, Minecraft Polska. Ale każdy ma swój gust, ja nie będę nikogo zmuszał. O, okej. I patrzcie, tutaj mamy 4 sloty craftingu, a tutaj mamy trochę więcej. O. Bo nie wszystko możemy zbudować w tamtym małym slocie. O. To by się już nie zmieściło w tamtym małym slocie, więc dlatego jest potrzebny crafting table. Drzwi. Fajnie, że się tak ładnie otwierają w ogóle w tej grze. Jeszcze nie, dobra. Właśnie bardzo ważne jest mieszkanko, gdyż po prostu, jak mówiłem, potwory. To jest największa zmora tej gry. Ale gra jest bardzo fajna. Graficznie nie powiem, że jest najlepsza, ale da się przyzwyczaić do budowania kwadratowego świata. Krowa. Ktoś by się spytał, czemu po prostu nie robię narzędzi, żeby było mi łatwiej robić to wszystko. A ja powiem krótko. Wolę mieszkać w domu, który buduję długo, ale w ogóle go mam, niż nie mieszkać w nic. Po prostu mieszkać byle gdzie, na przykład pod drzewem, ale mieć kurde pełno narzędzi, więc Okej, trochę będzie tam ciemno, ale sobie poradzimy. I teraz druga ważna rzecz, żeby noc nam minęła pięknie, szybko i miło. Musimy iść spać. Tylko zabiję krowę dla mięsa. Musimy polować, żeby przeżyć. O, aż dwa stejki. Niam, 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 niam. Mi się to podoba, że w 1.8 wprowadzono po prostu lepsze jedzenie. Że nie po prostu on bierze rękę w dół i jedzenie znika, że niby je zjedliśmy. O, owca. Tylko że przez update'a już nie pamiętam, chyba 1.7.3 wyszły nożyce do strzyżenia owiec i teraz po prostu nie będę zdobywał dużej ilości wełny, jak kiedyś. Widzicie, owca nie łysieje. Tylko jeden klocek właśnie. Biorę sobie grzybki. W ogóle ta gra jest dobra pod względem takiego survivalu. Chcesz przeżyć, musisz se zjeść, musisz iść spać, musisz odpocząć. No kurde, nie uciekaj, owca. Ale ona ma powera. No to stój, no owca. Współpracuj ze mną, ja tu nagrywam film. Dziękuję. No już głodny jestem przez owcę. Zjem cię, kanibalu. Gdzie ja mam domek? O, trzcina cukrowa może nam się później przydać. O, jajko od kury. Hyj, hyj, hyj. Tak, mamy trzy wełny. Świetnie. Zbierzemy sobie trzcinę cukrową tylko. I teraz do domku, który nie wiem gdzie jest. Pokażę wam coś super. Hoj! Oj, oj. O, widzę mój domek. Już myślałem, że się kura wylęgła, a to ośmiorniczka taka. Okej. Co mój dom jeszcze stoi? Cześć. Pobiegnę sprintem, żeby było szybciej. Fajnie jest to, że w 1.8 wprowadzono właśnie sprint, a nie żeby ściągać sobie jakieś mody. Ja tam nie kombinuję z modami. Chcę mieć całego Minecrafta. Okej, i mamy łóżko. I póki się nie ściemnia, mogę wam trochę pokazać okolice, jak to ładnie. Dodane w 1.8 winorośla. Po samym jej zniszczeniu nic się nie stanie. Trzeba mieć specjalne urządzenie nazwane nożycami. O właśnie. Jakieś tam sprzęty domowe. Patyki.
Siekiera bardzo ważna. Miecz na potwory, gdyby coś się stało. Na razie starczy. Po prostu potrzebujemy dużo jedzenia. O, świetnie. Kocham cię, krówko. O, powoli się ściemnia. I to jest znak dla gracza, że musi powoli wracać do domu. Cóż, kiedy już będę bardziej gotowy, przygotuję się ciut bardziej, to wam pokażę polowanie na creepery, czyli takie cosie, co wybuchają, szkielety z łukami, pająki, zombiaki i mój największy koszmar wprowadzony w 1.8. Endermani. Oni po prostu mogą rozebrać twój domek po prostu od niechcenia. Dobra. Lulu. No, fajna animacja, się tam nasza postać kładzie, tam zamykają się jej oczy, robi się czarny ekran i się budzimy rano. Proszę. Słoneczko dopiero wstaje, wszyscy są szczęśliwi. O, właśnie, drewienko sobie przerobię. Chyba coś mi chyba mówi, że za dużo zrobiłem ten dom. Bo to jest niestały, więc po co mieć taki duży, niestały dom? A właściwie, o, zapomniałem, achievementy. Wprowadzony w 1.8 Sniper's Duel. Na razie go nie mam, bo muszę atakować i zniszczyć potwora. Dużo jest achievementów. Takie ładnie zrobione tak na żółto. To są specjalne. Każde są zwykłe. Tylko nie wiem czemu, gdzie to było? Jakieś widziałem ten inny. O właśnie, to jest też specjalny. Wprowadzony w 1.8, standardowo było dotąd. Nie było już tego. A, jeszcze trzcinę cukrową sobie przerobię. Jak to lubi ujmować większość graczy Minecrafta, to jest wielka piaskownica. To, czy w jakimś miejscu powstanie wspaniały dom, zamek, jakaś dziura, jaskinia, to w większości zależy od nas. A teraz dlaczego w większości? Otóż dzięki kochanym i bardzo lubianym Endermanom nie mamy całkowitego wpływu na to, gdzie co stoi. Taki Enderman sobie z nudów w nocy weźmie, na przykład przestawi kawałek naszego domu.
To jest bardzo niebezpieczne. Wiesz, taki Enderman po prostu może wpuścić inne potwory, które nas obudzą, zabiją, wprowadzą w zawał serca. Ale ogólnie gra jest przyjemna, sympatyczna i takie tam. Ale za to wielką zaletą budowania takiego domu jest po prostu teren. O, aż tak dużo drewna? Bo o, no, łopata się przyda. Tu mamy standardowe narzędzia. Miecz, topór, kilof, łopata i jeszcze jest motyka. Jak to się robiło? Tak. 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 O, już się robi ciemno. Naprawdę bardzo mało widzę. Ja nie wiem, czy wy też cokolwiek widzicie. Jeżeli nie, to bardzo przepraszam, gdyż po prostu nie posiadam pochodni, nie mam jak rozświetlić tego miejsca. Ale zaraz to się zmieni. Jeżeli ktoś nie widział, to zrobiłem taką fajną dziurkę, taką techniką schodkową. I z kilofem ruszyłem, żeby zdobyć trochę kamienia. Nie wiem, czy starczy. Nie, jeszcze tylko jedna sztuka, szkoda. Dobra, już nie będę taką strukturę robił piękną. Dobra, mamy 8 zniszczonego kamienia, bo to jest podstawowy kamień. To jest kamień, jaki my wydobywamy. A to jest taki, jaki... Nie, to jest kamień, który niszczymy, a to jest ten, który wydobywamy. To jest stone, to jest cobblestone. Są praktycznie takie same, tylko po niszczeniu cobblestone nie dostajemy stone, tylko z powrotem cobblestone. A jakby ktoś nie wiedział, o co mi chodzi, buduję sobie piecyk. Tak, dostałem achievementa. Postawiamy go w jakimś ładnym miejscu. Nie pamiętam, czy tak się da zrobić. Nie, niestety nie. Ale patyk się da, nie? O matko. Po prostu przepraszam, że tak to opornie idzie, ale już naprawdę nie pamiętam, jak się smaliło na węgiel drzewny, co się wkładało, żeby się paliło. Bo zazwyczaj używałem węgla. Krowa, ty chamie. No. Gdzie? O, tu.
I to chyba będzie można przetopić. Nie, czyli musi być tak. No, widzicie? I to jest temperatura. Jeżeli spadnie do zera, tracimy jedno takie drewienko i się uzupełnia. A to jest proces. Wyszedł nam węgiel drzewny. Co możemy z niego zrobić? Patyk to i mamy 4 pochodnie do rozświetlenia, nie wiem, naszego domu. Właśnie tak jak tutaj mamy ciemnego, niemiłego. O, jak już widzicie, już jest trochę tak bardziej miło, prawda? O, już jesteśmy na takim poziomie, gdzie rzadko spotykamy dirt, tylko właśnie stony. O, widzicie? I teraz zrobimy taką mini przerwę. I po prostu troszkę rozkopiemy tutaj na boczki. Może znajdziemy coś przydatnego. Ale też uwaga, bo możemy znaleźć coś niemiłego. Co jest w pewnym sensie powiązane też z przyjemnością, bo możemy znaleźć skrzynię. Ale obok skrzyni jest spawner potworów, który po prostu... Taka klatka z płonącym potworem w środku i ten potwór po prostu, który jest w środku, się będzie spawnował obok. I nie chciałbym po prostu czegoś takiego znaleźć z takim kiepskim sprzętem. Dobra, idziemy do góry. O, widzicie? Piecyk przestał się palić, bo już się wyczerpało. Już po prostu spaliłem wszystko, co mogłem. Zostawię sobie, skraftinguję troszkę. I ogólnie Minecraft bardzo mi się podoba. Chociaż nie wiem, czemu nawet dużo osób mówi, że Minecraft to... Jeżeli nie lubicie przekleństw, to już nie powiem po prostu. No, dobra, powiem inaczej. Niektórzy mówią, że Minecraft to jest badziew, że to jest bez sensu gra, że do tego nawet nie potrzeba Windowsa, żeby to odpalić, ale ja ich nie słucham. Każdy ma swoje zdanie. Dobra, no robię tylko to drewno, włożę do piecyka i mi się wydaje, że zakończymy pierwszy odcinek. Dzielimy na połowę. No i dobra, tylko zrobimy jedną rzecz, żeby było tak cieplej trochę człowiekowi.
Oj, oj, oj. Nie, lepiej zrobimy tak. Okej. Tak, już tak się cieplej robi człowiekowi. Tak milej. No więc serdecznie was zapraszam na kolejny odcinek, który powstanie naprawdę niedługo. Jeżeli będę mieć możliwość, to nakręcę go jeszcze dzisiaj. Jeżeli już nie, bo wiecie, każdy ma swoje obowiązki. Ja niestety mam obowiązek, który się nazywa szkoła. On jest straszny. I po prostu no, trzeba robić swoje obowiązki, nie można zwlekać, bo to się może źle skończyć. A teraz po prostu dla mnie ważny rok, nie chciałbym go nie zaliczyć. Więc muszę się skupić na nauce, robić prace domowe. Ale nie martwcie się, będę kręcił dalej, bo to po prostu jest dla mnie wielka przyjemność móc przedstawić komuś innemu Minecraft moimi oczami. Po prostu jak ja widzę tę grę, jak się w niej czuję i dlaczego akurat ona. Ale to w następnym odcinku. Dziękuję wam. Spodobało ci się, skomentuj. Nie wysyłaj wulgaryzmów, bo od razu po prostu zniechęcę się do ciebie. Jeżeli ci się podobało, kliknij lubię to. Jeżeli nie, kliknij nie podobało mi się. Jeżeli chcesz być ze mną na bieżąco, kliknij subskrybuj i bardzo dziękuję za uwagę. Żegnam.